Cześć! Co się kręci dziś w internecie? Nazywam się Grzegorz Tuński, dla znajomych Grzylek, i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonuję jedną z najskuteczniejszych much mokrych LaFontaina, wykonanego z CDC. Żebyśmy nie przedłużali, niech wiedzie intro i zaczynamy. Jestem po intro. Do przygotowania tej muchy będę potrzebował troszeczkę mocniejsze okulary. Haczyk mam już zamocowany, HANAK H230 o rozmiarze 12. Nić wiodąca czarna UNI 8/0. Przymocowuję nić do trzonka haczyka, owijam dookoła po całej długości. Po to, jak już wielokrotnie mówiłem, aby nam się materiał nie rotował. Teraz musimy wykonać ogonek. Do końca nie jest to ogonek, tylko zrzucający chruścik w wylinkę, jak wypływa. Tu musimy wybrać pióro takie z dłuższymi promieniami, żeby tego było więcej. Przygotowuję sobie uchwyt Magic Toola, drucik mój. I teraz drucik, jak jest za krótkie piórko, to sobie drucikiem wkładamy w klipsa. Drut wyciągam, odkładam i mam ładnie zamocowane w klipsie moje pióro CDC. Teraz lekko naciągnę te promienie, złapię, przetransferuję do tego klipsa i jak widzicie, mam zamocowane pióro CDC. Teraz muszę odciąć moją stosinę, bo mnie stosina nie interesuje z tego CDC. Ja chcę tylko i wyłącznie piórko, promienie CDC. To do kosza. Mam ładnie zamocowane. Teraz biorę stakera. Przykładam kciuka na dół. Tutaj zsuwam wszystkie promyki na dół. Łapię w palce. Mam w palcach same promyki CDC bez stosiny. Mięciuteńkie. Transferuję do lewej dłoni. Standardowo uchwyt, czyli luźna pętla między dwa palce. Na dół zaciągam. Jeszcze jedna, jeszcze jedna. Mam przymocowane. Teraz owijam w kółko Macieja, jak ja to mówię. I mam przymocowane Promienie CDC imitujące chrusta zrzucającego wylinkę. Teraz do wykonania tułowia potrzebuję jeszcze jedno szare pióro. Staramy się znaleźć je długie. To pióro jest grubo powyżej 5 cm. Łapię je w połowie jednym delikatnym zwojem. Uciekam do końca. Przy końcówce się zatrzymuję. Blokuję tą końcóweczkę. Uciekam nicią wiodącą do początku. Zablokuję sobie tutaj, żeby mi bobinek się nie rotował tak mocno. Klipsik, końcówka w klipsik i rotuję, czyli skręcam i wokół trzonka znowu. Parę obrotów, skręcam pióro CDC i znowu. To, że będą mi wystawały promienie, tym się kompletnie nie przejmujemy, bo tak ma być, bo tak ma być. Jak będę wykonywał oryginał, który jest z antronem, to zobaczycie, o co chodzi, ale tu woda będzie opływała i będzie się robiła naturalnie taki bąbel powietrza, który uzyskujemy stosując antron zgodnie z oryginalnym przepisem Gary'ego LaFontaine. Jeszcze jeden tutaj obrót. Blokuję. Odcinam do kosza. Łapię tu w palce. Jeszcze dla pewności dobrze zablokuję. O tak. Jest dobrze zablokowane. Tak, to ma zostać. To ma zostać, jak to ładnie sobie namoknie, to teraz muszę wziąć pęczek sierści. Taki będzie dobry. Wkładam. Jakieś problemy ze sprzętem mam, dawno nie nagrywałem. Naszą sierść sarny wkładam do stakerka. Wyrównuję, ubijając troszeczkę hałasu. Odkładam. Łapię pęczek. Przymierzam do tułowia. Nie za daleko, bo to skrzydełka dopiero, które wychodzą. Gdzie te moje okulary? Tutaj.
Owijam dookoła, nić na dół, wszystkie pozostałe fragmenty sierści ukierunkowuję do góry, tak lekko z ukosa, także widać i tutaj nożyczki przykładam tak, odcinam do śmieci. Tu zostały, teraz ładnie pozostałe blokuję. Pięknie. Wracam tutaj, żeby bobinek mi nie kręcił. Ładnie są, tu jest jeden, który został. To odrywamy. I teraz dokładnie to samo. Stakerek już nam nie jest potrzebny. Jeszcze raz mniejszy klips. Pióro czarne, bo będę wykonywał dubbing. Tu mi ta część nie jest potrzebna, więc go odrywam. Tak samo kładę. Tu od góry będzie widać ładnie na mój uchwyt drut, tak żeby było widać teraz z tej kamery. Przykładam drut palcami, wciskam tak, żeby stosina się zagłębiła tu w otworek. Wyciągam drut, mi nie jest potrzebny. Łapię w klipsik, lekko pociągam. Teraz tu jest troszeczkę piórko, ustawiam pod kątem. Mam złapane moje czarne pióro. Odcinam stosinę z klipsa. To do śmieci, nie jest potrzebne. Mam tylko promyki czarnego CDC. Teraz biorę igłę do rozdzielania nici, też marka Petitjeana. Rozpłaszczam nić. Łapię tutaj takim zaczepkiem, pomagam sobie palcem i mam rozdwojoną nić do dubbingu. Wkładam teraz mój klips, ustawiam mój dubbing z CDC, łapię tu w palce, nawijarką trochę do góry. Nie wiem, czy będzie widać, ale zaczynam wprowadzać ją w ruch obrotowy, tak zwany spin, parę razy. Niech się kręci.
Ok. Teraz palcami wracam do góry. Jak widzieliście, ładnie się wszystko zrotowało. Zabieram moją sierść sarny do tyłu. Jeden obrót. Palcami wszystko do tyłu. Teraz trochę z przodu. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Jest ładnie. Teraz mój finiszerek. Też palcami wszystko ładnie do tyłu zabieram. Robię ładnego supełka. Odcinam. I to jak wszystko namoknie, to tak się ładnie to przyklei i będzie takie długie. Teraz klej. Najlepszy klej. Zalałem oczko, wiem o tym, ale mam specjalne urządzenie. Pokażę Wam. Stosina z pióra koguta. Oczywiście promienie wykorzystałem. Przewlekam, czyszczę oczko. I mój LaFontaine z CDC jest gotowy. Bardzo dobrze pływa pod powierzchnią, jak się go nawet przesuszy, to pływa na powierzchni. Uwielbiam łowić na mokrą muchę. Ta mucha jest teraz wyjątkowo skuteczna, zresztą zobaczycie w filmie. Karta się pojawi chyba tutaj, jak będzie film. Także zapraszam Was. Jeżeli Wam podobało się wykonanie LaFontaina całego z CDC, no i tam dodatkowo sierść sarny, to dajcie lajka pod filmem, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, moi przyjaciele. Dzięki Wam za wszystko i najbliżsi koledzy. Wiecie, o co chodzi. Cześć.